Jed... Co? jeden dwa jeden, no. A co? No już kurwa jesteś debilu. Zapauzuję. Co? Losowo masz nację, dobrze.
No wiem, wiem. Dobra, teraz mi działa mikro. Dobra, jest okej.
O chuj, przejebane.
Jest okej. Nie marudź. Ja sobie muszę podświetlić te zasady. Jakie to było? osiemnasty wiek. Aha. Dobra, wszystko wiem. Uhuhu, ale nacyjka. Dobra, ja ready jak chcesz ready, to pauzuj.
Czekaj sekundę, bo to kurwa trzeba ich porozdzielać, tych zjebów. No, gotowy. Puszczam.
Ja prawa góra jak coś. <laughs>
Ja prawy dół.
Nice.
Prosto.
Umiesz grać New Market?
No.
Okej. Jesteś koksem, rozumiem.
No, takie, że, dosta- że dostanę w pierdol, ale chuj.
No tak, no ale powalczyć można.
No tak. Najgorsze jest kurwa to, że nie ma czym się obstawić tutaj kurwa bez D C.
No, no. Może być delikatnie problematyczne. Wielolówka robi brr. <laughs>
Chuj ci w dupę. Tą wielolufką.
Co? No co mam zrobić? <laughs> Masz ukrę. Chyba jest obvious.
Nie wiem, dać szansę.
Nie. Potrzebuję golda. Jestem biedny.
Zwierz kurwa. Nie dość, że gra piratem kurwa, to jeszcze nie da wygrać.
<laughs> Jako jedyny gra piratem w ogóle. Nie wiem, czy ludzie no po prostu chyba nie lubią grać Seawarów, bo ta klasa jest O P jak grasz Seawarie, nie?
No.
Jest mega O P.
Czekaj, ja się muszę skupić.
Okej, <laughs> okay, to się skup, no, no. Ale też jest no art, więc tak nie gramy. Znaczy jest art, dobra, to można płotek, okej, nie, nieważne. Pomyliło mi się, myślałem, że no art.
Jebie ten płotek, wiesz?
Okej. Skoro tak.
Jebie mnie ten płotek. Teraz szutak.
Wykurwiaj tym pikiem stąd.
Co? Nie mogę sobie chodzić?
Nie możesz chodzić. Będziesz mi tu kurwa skautował się.
No bo co? No to, no to zabij mi go, no.
Chodź tu! <laughs>
Nie. Nie, panie, tak łatwo nie będzie.
No i chuj ci w dupę.
<clears throat>
Ty mi tu kurwa pikiem łaził.
No.
Siema.
Siema. Jak coś, to stream jest włączony.
Fenek mi spier- wpierdol właśnie spuszcza.
Przecież dopiero się gra zaczęła, chłopie. Ja pierdzielę, to za gość.
Kurwa, nie trenowałeś w końcu na tego Fenka, czy trenowałeś?
Ale nie ma szans na te zasady na mnie, no.
Ma zasady, jakby dobrze zagrał.
No przecież ja robię pięć wielolufek i może mnie co najwyżej obskoczyć. Tą Ukrainą, no.
Ale nie rób.
<laughs> Jak nie rób? Weź ty się.
No właśnie, mu mówię też kurwa, nie rób, daj szansę, to tak.
Nie dam szansy, potrzeby...
Ale on nie zrobi tyle, on nie, on, on nie zrobi tyle, to jest, to jest no market.
To tak samo, tak samo Stalman, tak samo... No i tak, tylko pięć ka, nie? Tak samo Stalman mi powiedział, jak z nim grałem. Sorry, nie mogę ci dać tej prowincji, bo potrzebuję golda. <laughs> I się śmiał.
<laughs>
<laughs> A teraz mówi, to nie rób. <laughs> To jest takim gnojem Stalman.
<chuckles> Ale ty jesteś rudy.
To przechodzi przez ludzkie pojęcie. Dobra, nie jestem gnojem przynajmniej jak ty.
No właśnie.
Jesteś chujem wielkim.
Dzięki.
Nie, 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 tyle to nie.
Co nie? Dziękowałem grzecznie. <clears throat>
No wydupiaj tym pikiem stąd, kurwa.
<laughs> To go zabij, no. O co ci chodzi? Jak to zobaczyć, co robisz? Scouting jak coś, tak się to nazywa. Było serdziuków rozstawić. Gościu.
Wydupiaj mi stąd, kurwa.
<laughs> Jaki obrażony, nie wytrzymał. Co za gość. Naucz się grać.
Nie.
No i okej.
Jeszcze sześć minut.
Okay. Jak tam idzie?
Po chuju.
Czyli dobrze. Dotąd nie grałem tych zasad.
Dobra, nie, niczym się nie przejmuj. E, Tam strong pięć, arta, strzelasz wielolówki, kontrola, wygrywasz essa.
Mówię mu to samo ee, wcześniej. A on tylko mówi wtedy, nie umie grać. Ee. Czyli wynik jest z góry znany, czy zajmie wygrałem po P T dwie minuty? Nie wiem, może przegram, nie wiadomo. To to wie. Może się nie uda i co wtedy? <clears throat> Może tak być. <clears throat> A z tymi doboszami czemu oni się ruszyli? Hmm.
To co się tak dusisz, panie?
Sorry.
Ja tylko pytam się, czemu się tak dusisz, a nie... <laughs> Ty mówisz sorry. No okej, jak przepraszasz. Wezmę to. I, I take it. <laughs> Wow, sicze wymyślił. Niesamowite.
No i chuj, i jedzie tymi wielolówkami.
<laughs> Co, co mam robić? No, zabiłeś mi już dwie. Wow.
Stengrant, nie idź do przodu, Stengrant!
Stan Grant.
Teraz mikrujesz. Siczę w arty. Może się uda.
Mam jego wielolówkę?
Ta.
No, G G.
Kasuj po prostu.
Kurwa.
Pod...
Jakbyś się skupił na si-, jakbyś, jakbyś to dobrze, jakbyś to dobrze zagrał serkami, pokierował tylko mikro, bo to byś musiał mieć do tego dobre i
Poddaj się, jesteś otoczony.
No.
to byś to ugrał.
Przecież dobrze go słychać, hehe.
O chuja, dobra.
<laughs> Jeden taki śmieszny się zrobiłeś.
<laughs> Nie wiem. Dobra, G G. Dzięki, Strong.
Ale przynajmniej kurwa jaki, jakikolwiek opór postawiłem, coś tam, co nie?
Za dziesięć golda. No!
No nie wiem, czy to się tak nazywa, ale powiedzmy.
To jest...
Oj, zrobiłem, kurwa, no nie było takiego rzeczy.
<laughs> Powiedzmy, że wyprodukowałeś wojsko.
Pokaż, co on tam miał w bazie.
To ja?
Nie, on.
On?
Gdzie jest twój trzeci town hall?
Nie ma. A dwie stajnie miał, cztery koszary i jedną dla mnie. No.
To i tak git w miarę. A jakie miałeś, jakie miał upy? Weź pokaż mi statystyki.
Czekaj.
Nie wiem, czy zdążyłem szybko. Chyba zdążyłem tą szybkostrzelność kliknąć ostatnio.
<clears throat>
Jednak.
Jedna siła strzału, czy dwie? Tam są chyba dwie, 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 tam jeszcze beczka jest ukryta.
Miał szybkość, jedną siłę strzału i szybkostrzelność. A, to dwie, no. Późno up, to, no, ale on jest niepotrzebny w sumie. To po cholerę ci.
No niepotrzebne masz to
To.
Tego nie robisz na łukrze w ogóle.
food do fooda. E, dobra, a po, weź, a ile miałeś w barkach strong, pamiętasz?
W walce? Ile miałem?
No.
Dobra, kończymy streamka. Dzięki za oglądanie i do następnego.
Znaczy ja kurwa, ja nie stanąłem stand groundem, kurwa, bo wyszedłem.
Siema.